Witajcie kochani na kanale Zdrapkowiczka. Jestem po raz pierwszy i mam nadzieję, że pomożecie mi w tym uzyskać subskrypcję i łapeczki w górę. Mam dla Was, przygotowałam dla Was dwie zdrapeczki, ekstra pensję i owocową eksplozję. Żeby nie przedłużać, zaczynajmy zdrapywać pierwszą owocową eksplozję. Więc pierwszego mamy banana. Szukamy banana. Mamy dwa. Potem cytrynkę. Potem kiwi. Jeżeli coś mi źle nie wy-, źle wyjdzie, nie śmiejcie się ze mnie, nie żartujcie, bo to po prostu moje pierwsze wystąpienie. Mam nadzieję, że wyjdzie mi dobrze. Następny winogron. Nie ma. Arbuz. Potem figa z makiem, jak to każdy mówi. Potem mamy gruszeczkę. Potem mamy truskaweczkę. Uwielbiam truskawki, a wy też uwielbiacie truskaweczki. Potem mamy kokosik. Potem mamy wisienki. O, przepraszam, znalazłam jeszcze kokoski, które ominęłam. O, i wisienkę ominęłam, i truskaweczkę ominęłam. Widzicie? Ale ze mnie ślepa. Potem jest karambo. I chyba z wygraną możemy się, proszę Państwa, pożegnać, moi drodzy. Melonik, melonik i brzoskwinkę.
I tyle. Jabłuszka nie było, ananasika nie było, awokado nie było, jabłuszka też nie było i jagody nie było. Więc sprawdźmy dla pewności. Dla pewności. W P D nie ma. Zacznijmy drugą, ekstra pensję. Wczoraj mojemu mężowi przyniosło szczęście i wygrał w niej pięćdziesiąt złotych. Ja nigdy w nim nie mogę wygrać. O, coś nam się odkreśliło. To pewnie wygranej nie będzie. dwadzieścia cztery. trzydzieści trzy. Bokiem. Jak ja nie lubię tych boczków. dwadzieścia pięć. jedenaście. szesnaście. dwadzieścia osiem. osiemnaście. Ekstra pensja. dziewiętnaście. I trzynaście. No niestety. Dla potwierdzenia T O E. Podejdźmy do podsumowania. Na zdrapki wydałam osiem złotych. No niestety. Obydwie przyniosły pecha. Jeszcze raz proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, żebym następnym razem mogła wystawić zdrapki. Mam nadzieję, że Wam się podobało i źle to nie wyszło jak na mój pierwszy raz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.